Cześć, witajcie w nowym vlogu. Jak widzicie, jestem gdzieś, gdzie jest zielono. Jesteśmy u mojej babci. Dzisiaj zapraszam Was na takiego vloga po okolicach, po miejscach, w których ja się wychowywałam, które są dla mnie ważne ze względu na wspomnienia i tak dalej. Więc zaczynamy od miejsca, gdzie spędzałam wakacje, gdzie spędzałam święta. U mojej babci. Mojej babci we wsi zwanej Baszewica. Baszewice są położone w powiecie gryfickim, niedaleko Gryfic, w sumie między Płotami a Gryficami. Więc ja bardzo często tutaj bywałam, spędzałam wakacje, spędzałam wszelkie święta. No i moja babcia ma przepiękny ogród. Tutaj widzicie kwiaty z tyłu. E, zawsze tak to wyglądało. Domek był często tutaj obrośnięty winogronem. Teraz tego winogrona nie ma, ale pięknie, tutaj zawsze kwiaty kwitną. Moja babcia ma przepiękny ogród, tutaj pieski szczekają, piszczą w tle. No zaraz się przejdę tutaj po okolicy i wam pokażę. Mm, także dzisiejszy vlog to taki będzie nostalgiczny. Tutaj zobaczcie. Babcia, to jak się nazywa ten kwiat? Glicenia. Aha. Mhm. A widzę, no, zaraz tam przejdę. Glicenia to chyba w Turcji jest dużo, z tego co widziałam. Bo to babcia Kalina? O, tutaj Kalina, zobaczcie. O, tutaj u babci zawsze po schodach, po schodach, po drabinie wchodziliśmy, bo tam u góry w sianie zawsze się jakaś kotka okociła, więc tam się człowiek wspinał. No, tutaj jeszcze właśnie kwiaty też są, ale nie wszystkie tutaj są zakwitnięte. A tutaj mamy jednego pieska, zgryz masz fantastyczny. I tam drugi piesek. O, niech się wyostrzy, o. No chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź. Chodź, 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 chodź. No, ty nie poznajesz, no. Oj, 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 oj. Tak, no ale co, ugryziesz, nie ugryziesz? Poznajesz? No, bo ty to takie się dziku zrobiłeś. Jak byłeś młody, to byłeś inny. O tu, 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 tu. Pimpek, pampik. Jak on go na pampik przechrzcił. O, jak się patrzy. O, jak się patrzy. Oj, oj, oj. No już, już.
No, oj, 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 oj. Och, och, och. No, oj, oj, łapeczkę, oj, łapeczkę, tak, łapeczkę pomiziamy, pomiziamy, Maju. Maju. Oj, ty taka spokojna jesteś, w ogóle nie krzyczysz, nie, nie szczekasz, a ty to taki wyszczekany jesteś. No, już stary się zrobiłem, tak. No ja wiem, wiem, wiem. Jakie podwóreczko macie dużo do biegania. Jeszcze wam pokażę kotki, bo tutaj sąsiedzi mają malutkie kotki. Dwie partie, że tak powiem, są ma mniejsze i starsze. Zobaczcie, ten maluszek już otworzył oczka. Tutaj jest ten starszak. Jak tu na wsi. Ale kotka przyszła, tutaj się okociła. I tak siedzą. Jeszcze są dwa starszaki. Tu są te malutkie, te maluchy jeszcze nie potwierały oczek, tylko ten pięknie się otworzył oczka. Oj, oj, oj. Zawsze u babci było pełno kotków. To akurat u sąsiadów. Zobaczcie. Tak wygląda domek mojej babci. Na tej ławce się bawiło, na tej huśtawce się bujało i tutaj się grało w gumę, na skakance.
Zaraz się zbieramy i jedziemy dalej. Może uda mi się pokazać Wam moje miasto Płoty, takie najważniejsze rzeczy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie logistycznie, no bo trzeba jednak zrobić jeszcze obiad, nakarmić tutaj dzieciaki, bo są głodne. Co nie, Zuzia? To się ciocia nagrywa tutaj. No, także tak, zaraz tam mama coś pomoże babci i, i jedziemy. Ten dom tutaj babci to jest taki poniemiecki dom. <clears throat> Tutaj kiedyś właśnie mieszkał niemiecki gospodarz. I w sumie w zachodniopomorskim to wyglądało tak, że po wojnie, drugiej wojnie światowej, Niemcy uciekali do Niemiec, Polacy wracali do Polski. Polacy wracali z różnych obozów pracy lub innych miejsc i musiały się te rodziny, ludzie gdzieś osiedlić. No i bardzo często właśnie osiedlali się w takich gospodarstwach zostawionych właśnie przez Niemców. No i ten dom właśnie jest takim gospodarstwem, byłym gospodarstwem niemieckim. Z tego co pamiętam, kiedyś tutaj do babci przyjechała rodzina, chyba wnukowie, czy, czy też dzieci tego gospodarza. I chcieli zobaczyć dom od środka, więc babcia ich wpuściła. Także przyjechali tutaj sobie powspominać dawne czasy. Teraz ten dom jest podzielony na dwie części. Z jednej części, w jednej części mieszka moja babcia z wujkiem, a w drugiej części mieszkają sąsiedzi. I tak, no. My tutaj zawsze przyjeżdżaliśmy na wakacje. Bardzo często bywaliśmy, no bo bardzo blisko mieszkamy, no i też tutaj wakacje spędzałam. Także mam tutaj super, super wspomnienia. Tutaj na tej ławce się siedziało, wakacje, rozkładał się materac z kuzynkami tutaj do smerfnych hitów się tańczyło. Także fajnie jest przyjechać i powspominać. No i teraz popatrzeć, jak na tym podwórku, na tej huśtawce się bawi moja córka. A tutaj się ja bawiłam jeszcze niedawno.
All alone again tonight, but you don't seem to forget about yourself. Wondering how it could go so wrong, why you didn't call for help. But let me tell you about the trees and the seas, how it's all connected. The flowers and the birds and bees, the northern lights, yeah, we're all affected. Mm-hmm. I'm watching, pray, pray, pray. I'm breathing in. I'm breathing out. So here's a reminder to look at life that's pouring into you. And so my friend, let me tell you once again, and you know that it's true. Forget about seeing him or hearing him in the
Zobaczcie, jesteśmy tutaj na ulicy, której się wychowywałam. Tu są bloki, w których się wychowywałam. I tutaj, o, jest moje okno. Tutaj, tu. Nawet widać turecką lampę, którą kiedyś Gökhan dla mnie zrobił. Więc tak, w takim tutaj bloku mieszkałam. Tak to wygląda. Chciałam wam pokazać od razu przy okazji, bo zaraz jedziemy. Jesteśmy zapakowani. Tutaj się grało w piłkę, w chowanego. Tutaj było zaklepane. Tutaj są tak zwane doły. O, to są takie, no taki dół jest zarośnięty tutaj drzewami i tak dalej. Tych garaży kiedyś nie było, jak ja byłam młodsza. Te garaże później powstały. No w każdym razie tu wszystko było zarośnięte i my po tych drzewach, krzakach biegaliśmy, bazy robiliśmy i tak dalej. No i tutaj e, się bawiliśmy. Tak, tutaj na pranie. Tam był park, słuchajcie, ale ten park potem był, on był metalowy. Tutaj może przejdę kawałek. Był metalowy, słuchajcie, o tutaj na to drzewo się wchodziło, się wspinało. Tu był metalowy taki park zabaw, ale go potem zdemontowali i zrobili drewniany. Ale tego drewnianego nie ma teraz. No, na tym trzepaku się tutaj bawił, tu był jeszcze większy trzepak. No teraz jestem w szoku, że nie ma placu zabaw.
Ej, w ogóle tutaj dzieci nie ma, czy o co chodzi, <laughs> nie wiem. Więc trochę wspomnień tutaj jest, słuchajcie. Ale yy, widać, już nie jest tak to zadbane, jak było kiedyś, za moich czasów. No bo jednak jak to bez placu zabaw? W sumie na tej, na tej górce tutaj, co jest, co są te garaże, to też zjeżdżaliśmy na sankach. No i wam jeszcze pokażę, jak blisko jest tutaj las. Może mojej mamie powiem i podjedziemy tutaj, jak będziemy zawracać. No, bo tutaj jest bardzo blisko jest las. Zobaczcie, tą drogą jedziecie po prostu prosto i to, co tutaj widać, to są lasy. No i w sumie za tymi dołami tutaj to już są pola, bo tu już jest koniec płot. Więc na samym końcu mieszkałam. Tutaj niedaleko jest też szkoła podstawowa. To było od czterech do sześciu klasy. Tam chyba dalej są. No w każdym razie do tego lasu się często chodziło na pola. No i tak to wygląda. Nic się w sumie nie zmieniło, odkąd wyjechałam. Jeszcze nagrałam do was, jak tutaj jechałyśmy, yy, drogę. Yy, droga tutaj. To jest taka, w sumie to jest taka połowę płot mogliście <laughs> zobaczyć, bo to jest taka główna droga w płotach, która się ciągnie przez cały, cały, całe płoty. Yy, no to tak w sumie połowę płot mogliście zobaczyć. Yy, także teraz może objedziemy i pokażę wam tutaj troszeczkę, jak wygląda okolica. No i jedziemy już. I jedziemy do Szczecina. No, się pakujemy już do auta, ja tutaj czekam jeszcze na mamę. No i zaraz będziemy jechać, może tutaj jeszcze właśnie zawrócimy yy, i wam pokażę, ale w sumie nie ma za bardzo co pokazywać. Yy, chciałam się przejść do parku w Płotach i nagrać, puścić drona i pokazać wam yy, nowy zamek. Mamy stary zamek, mamy nowy zamek w Płotach, ale to może innym razem, kolejnym razem jak przyjedziemy. Yy, jak przyjedziemy, to wam pokażę, bo pogoda nam nie dopisała. Dzisiaj jest pięknie słonecznie, ale praktycznie przez te dwa tygodnie, jak my byliśmy w Polsce, to było może, były może dwa, trzy dni bez deszczu, a tak to cały czas padało. No i teraz jak mamy wyjeżdżać, to się raptem pogoda poprawiła.
Prawo następnie skręć w prawo.
O, zobaczcie, tu są drugie bloki i tu się dalej szło i to był las, tu mamy mały sklepik. Tutaj to była moja droga do szkoły, cztery, sześć klasa. Skręcałam tutaj w lewo. Możesz się zatrzymać?
Skręć w prawo następnie skręć w prawo.
Tak wezmę. Tak ten.
Tutaj chodź.
To jeszcze trochę, to, to wyjedź trochę, o, poczekaj, o, tamten budynek tutaj, o, z tym budynkiem szkoła, tutaj dzieciaki właśnie wychodzą, no.
Na bramę.
No, to brama jest, dobra. Jedziemy. No i tutaj takie domki są.
Mama, patrz, tam wujek jest. Wujek.
Wujek? Jaki wujek?
To taki.
Za dwieście metrów skręć w prawo w Jagiellonów.
No, ty wszędzie masz wujków, widzisz? O. A tutaj piekarnia, tu, tu, tu. Po chlebek się chodziło. Piekarnia dalej działa?
Nie.
Nie. Tylko sklep został, nie?
Skręć w prawo.
A to już to obcy wziął ten sklep.
Aha. Dobra.
Już ta pani na emeryturze jest.
Dobrze.
No i zobaczcie, to były, to jest ta moja, moja, tutaj, tutaj się skręca, to są właśnie na, na moje bloki. No i to jest w sumie ostatnia ulica tutaj, żeby skręcić w Płotach. I tutaj o się wyjeżdża już z Płot. A na tym przystanku się stało i czekało na autobus albo busa do liceum, bo ja dojeżdżam do Gryfic.
Za dwieście metrów, na rondzie, zjedź drugim zjazdem, następnie jedź droga sto dziewięć.
No i tutaj takie zmiany, które widać u nas w Płotach. Tu widzicie, są już pola. E, to jest właśnie to rondo.
Zjedź drugim zjazdem.
I jest obwodnica, słuchajcie, bo kiedyś jak się jechało trasą Szczecin, Kołobrzeg, Ko, Koszalin, to nie było obwodnicy, się jechało przez płoty. No teraz tutaj jest ta obwodnica.
Za trzysta metrów, na rondzie, zjedź pierwszym zjazdem, następnie jedź droga sześć.
No, także takie zmiany w Płotach w sumie jedyne. Uwaga, Lego dla dorosłych. Ile przewidujecie żywotu dla tego domku?
Nie, chwilkę tylko.
No ja też tak myślę, że się więcej namęczycie niż ona, wiesz, się pobawi. Bo to będzie łubudu. Domek, Afoś, będziesz miała. No, domek.
Tylko na taki w Turcji stać.
No, tu w Polsce to takich, no, stać. I tu będziemy mieszkać.
Yapma yapma, kırma.
Troszeczkę tam dwa, me, dwa metry na dwa odkupimy od państwa ogrodu i tak, no, jakoś się zmieścimy. No, domek będziesz miała.
Joka, hızlı. Hadi hadi.
No, to już postawić, no teraz to dach tylko postawić i już okej.
To, to będzie dzisiaj okazja uczcić go.
Tak.
Tak jak zrobił.
A parapetówkę trzeba będzie zrobić. <laughs>
A Foś, organizujesz parapetówkę.
No.
Twój domek to ty jesteś organizator.
Tak.
Raczej powiem, że słabe będzie te parę Długo nie pożyje ten domek.
Aha, już się bierze za sprzątanie. Już poszło po zmiotkę, sprzątać będzie.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it It all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone. The feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold.
Witam się z Wami z lotniska w Berlinie. Nasza podróż do Polski i wakacje w Polsce dobiegły końca. Co dobre, szybko się kończy, jak to mówią. No i co? No i teraz czekamy na swój samolot. Tutaj siedzimy pod naszym gate'em. Mm, mamy ze sobą odprawę paszportową, e, nadanie bagaży i tak dalej, także mm, tak, musimy się do Was pożegnać. Taki zlepek będzie w tym vlogu, trochę różnych rzeczy. Mm, I to tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że zobaczymy się w kolejnym już niedługo. A ja się żegnam, bo tutaj Arife zaczyna psocić. No, także trzeba okarmić, żeby wszyscy... O, także trzeba tutaj dziecko jakoś zabawić, żeby się nie wynudziła, a mam nadzieję, że w samolocie będzie spała. Tak jak w czasie, kiedy lecieliśmy do Polski. Także trzymajcie kciuki. Pa, pa!
Pa, pa.
<laughs>
The feeling is all gone. Feeling is all gone.